Cześć wam. E, także co, stanąłem tutaj, gdzie wczoraj ten Marokańczyk mi odjechał. Jest wszystko fajnie, tylko tyle, że teraz jak spojrzałem na mapę, bo zobaczyłem, że czas mi się zmienił tutaj, e, to zobaczcie, co tutaj... O, już znowuż wygląda inaczej. Dopiero była tu autostrada pozamykana. Ja pierdzielę. No nic, zobaczymy. E, pokazywało mi, że autostrada jest zamknięta. To obadamy, jak to będzie w ogóle. Na razie wyjeżdżamy. No, trzeba się powyginać. O. No noc jakoś tam minęła, powiem wam. Normalnie. Nic się nie stało. Paliwo jest, AdBlue jest i ja żyję. To jest dobrze już. Okej. No na tych bramkach autostradowych staliśmy, co wczoraj się wjeżdżało. Dobra, pokazuję, że będę na szóstą trzydzieści dziewięć.
Po jeden przecinek dwa kilometrach jedź A pięćdziesiąt dwa, kierunek Toruń.
A powinienem być na siódmą. Także jest ok. Chyba że coś będzie się działo takiego nieprzewidywalnego, ale to się zobaczy. Jest piękne niebo. Tam jest jakaś miejscowość po prawej stronie i poświetlony kościół. Zobaczcie, tam daleko po prawo. A my za kilka kilometrów będziemy mieli tą pompę, na której wczoraj chciałbym się, chciałem się zatrzymać, ale jednak się nie zatrzymałem, poleci, zatrzymałem się wcześniej, o dziesięć kilometrów. Tu już mi nawigacja też pokazuje, że z tego pierwszego miejsca rozładunku do drugiego miejsca załadunku zamiast sześć kilometrów zrobiło się prawie dwadzieścia. Ojejku. Takie niespodzianki są super. No i tak, tak jak nawigacja najpierw pokazywała objazdy, później zrezygnowała z objazdów, tak Google cały czas pokazują tutaj, że gdzieś powinienem tutaj już skręcić, bo jest autostrada pozamykana, widzicie. No, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jedziemy teraz tak naprawdę między górami i muszą być przepiękne widoki za dnia. Jak będziemy tędy wracać, to wam pokażę, bo ja widzę tylko zarys skał. I to już musi być cudowne z tego po tym, co ja widzę. Ale za dnia będzie pięknie.
No i tak jak pokazywała Google, że są zamknięte autostrady, to się okazuje, że jest jednak otwarta. Tu po prawej stronie chciałem wam pokazać, to jest zamek chyba na skraju, albo kościół, albo jakaś kapliczka. Ciężko mi powiedzieć, ale wygląda ekstra. Ulica tam jest, domy, fajny, fajny klimacik. I tam po lewej stronie też jakiś zamek podświetlony albo klasztor. A tam, tam, tam daleko, czego wy nie widzicie, a ja widzę, jest jakieś rozlewisko wodne. Mówię, tu fajnie, fajnie będzie jechać za dnia. Tylko już wiadomo, no już będą te... Z drugiej strony będziemy jechać i się może okazać, że to, co teraz widzimy tak jak jest... O, przepraszam, to z powrotem będzie troszeczkę inaczej widoczne. Jedziemy jeszcze na chwilkę tutaj na parking. Zobaczcie, już się palmy zaczęły. Eee, z piętnaście minut tutaj postoimy, dlatego że mamy trochę czasu, a wolę tutaj postać niż gdzieś tam przed Castoramą. Prawda, że tu ładnie? No dobra, piętnastka wykręcona. Idziemy dalej. No i teraz będę za piętnaście, piętnaście minut przed czasem. Także jest ok. Dobra, to trzeba jakoś się wydostać stąd. Ruch się zrobił większy, dużo większy. A jak wjeżdżałem tutaj na te bramki, to było pusto, widzieliście, a teraz już jadą auta. Sporo. No i się zrobiło dużo, dużo widniej. A teraz o ile pozwolą nam drzewa, czyli jak znikną, pokażę wam, jak fajnie wygląda tutaj po prawej stronie panorama. Kurczę, no tu w okolicach Marsylii naprawdę jest przepięknie. Tylko musi być jakaś górka, żeby na nią wjechać i z góry na to wszystko popatrzeć i wtedy jest super. Mm, mamy miejscowość Toulon, tam gdzie mamy drugie miejsce rozładunku. Także najpierw jedziemy do tylko Lagarde, czy Lagarde, ale teraz będziemy przejeżdżali przez Toulon.
Też fajnie to wszystko jest położone, bo są i takie skały. Proszę bardzo. I palmy. Wieżowce też ciekawie się komponują z tym wszystkim, które tam są na horyzoncie. No i oczywiście jest morze. No i fajna pogoda. Tutaj śnieg chyba nie pada w ogóle. A tutaj siedemdziesiątkę mamy. To zwolnimy, bo prawdopodobnie są radary. A i możecie się przejechać ze mną, zobaczyć jak to wygląda. No pięknie, naprawdę super. Zobaczcie. Ja pierdzielę. Jak jadę w takie miejsca, o zobaczcie jak bloki wyglądają, wieżowce nawet. To wszystko ma rolety i klimatyzację. E, jak jadę w takie miejsca, jak teraz, gdzie trzeba dojechać do, e, do jakiegoś marketu, tak jak tutaj jest Castorama, będzie pierwsza. Powiem wam, że e, zawsze mam problem ze znalezieniem wjazdu, gdzie są rozładunki. No, tam samochody TomToma, czy tam nie wiem, co, co, co z ich firm, co z mapy tworzą, nie dojeżdżają. O, tutaj mamy jakiś zamek, mury obronne. Nie dojeżdżają i powiem wam, wtedy nie wiadomo, na niucha się tak jedzie, gdzie jest wjazd pod załadunek. I to jest trochę takie niebezpieczne, no bo tam nie ma też za bardzo jak wtedy wziąć i wymanewrować. Jakby się okazało, że tam gdzie jadę, to nie jest tam, gdzie powinienem jechać. No a teraz trochę w ciszy pojedziemy przez miasteczko.
No i prawdopodobnie już będzie koniec teraz. Wyjedziemy na powierzchnię. Jeszcze mam dziewięć kilometrów do pierwszego miejsca rozładunku. Zobaczymy, co nas tutaj czeka po wyjeździe. Tak długo jechaliśmy, że na pewno zobaczymy różnicę, jeżeli chodzi o, o świt. No oczywiście. No i zobaczcie, witają nas palmy. Zrobiło się widniej. I naprawdę jest ładnie w tej miejscowości, no nie powiem. Tu jestem pierwszy raz, jeszcze tutaj nie byłem nigdy w tym kierunku. Najdalej byłem tutaj na południe, właśnie w Marsylii. Ale tu na wschód od Marsylii nie byłem jeszcze. Dobra, tu trzeba być ostrożnym, bo nie wiadomo, za sześć kilometrów skręcić muszę w prawo. No ale drogi nie znam. Także nie wiem, co mnie tu zaskoczy w ogóle po, w trakcie jazdy. No, yy, także co? Jedziemy cały czas wzdłuż miejscowości Toulon. Tutaj zobaczcie, jak wygląda na zboczu góry. Jak są fajnie yy, pobudowane domki. Yy, I non stop są tutaj roboty drogowe. Także można powiedzieć, cały czas się jedzie i są jakieś roboty na tych wiaduktach i wzdłuż autostrady.
Po dwóch kilometrach zjedź A pięćset siedemdziesiąt, kierunek
A, także cóż, no później będę wracał tędy, gdzieś tam nad jakimś wiaduktem, jak patrzyłem, yy, i na drugą stronę będę przejeżdżał, do drugiego miejsca rozładunku. Fajnie. O, tutaj mamy parking. Teraz go sobie wklepię. Dobra, tutaj gdzieś mam zjechać teraz. Czyli prawdopodobnie tak jak jadą te samochody. O właśnie. No i tutaj właśnie do tej Castoramy, do której teraz jadę, to jest coś takiego ciekawego, że mm, można ją objechać. Można ją objechać. Eee, chyba tutaj, kurde. Bo nawigacja pogłupiała, zgubiła przez chwilę e, łączność. E, I co chciałem powiedzieć, mm, można tam objechać ją, tak? Ale zaraz tutaj też teraz.
Zjedź. sześć. Kierunek Lagarde. Następnie skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem D sześćdziesiąt siedem.
Nie wiem, z której strony jest tak naprawdę wjazd na rozładunek. Czy przed Castoramą, czy za Castoramą. Jest tam taki znak, z tego co widziałem, e, zakaz wjazdu, ale nie dotyczy e, dostaw.
Po dwustu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Pch, także chyba tutaj trzeba będzie skręcić, czyli przed Castoramą zaraz, za, za takim rondkiem.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
No zobaczymy, będziemy jechać, to e, wylukamy. Tutaj mamy policję. Dobra, i my tutaj w prawicę dajemy. Dobra, i moi drodzy, mamy tą Castoramę.
Po trzystu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem Avenue Maryse Pasquier, następnie skręć w prawo.
Chyba tą Castoramę. Tutaj zwolnimy, żeby nas nie wysadziło. O, zobaczcie jaka Honda, motorynka mała. Okej. No, jak można by było stać tutaj gdzieś na tej strefie yy, handlowej, to by było fajnie. Ale, no właśnie, ale to jest Decathlon i teraz tak. Tutaj w prawo i tam powinienem pojechać na rozładunek, ale nie mam pewności. Tam na tym rondku. Zaraz zobaczymy.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem Avenue Maryse Pasquier, następnie skręć w prawo.
Dlatego nie lubię takich, e, takich miejsc, wiecie, bo to zawsze jest stresik lekki. O, tu się już pakuje osobówka. No i kurde, gdzie tutaj? Tam czy tu? No nic, pojedziemy tu w prawicę i zobaczymy, czy to tutaj, czy nie tu. Trochę ciasno, tak powiem wam. Ale chyba nie tylko ja tutaj tak jechałem, bo widzę, że tu już jest porysowane galancie.
Skręć w prawo, następnie skręć w lewo.
O.
Skręć w lewo, Avenue Antoine Becquerel.
I tam chyba muszę pojechać w prawicę. No nic, zobaczymy. Kurde, tutaj powiem wam. No jest Castorama jest, widzicie, nie? Ale gdzie tu jest miejsce rozładunku?
Po pięćdziesięciu metrach skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Tu już jest zakaz wjazdu.
Skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
A dupa. Tak jakbym pod prąd wjechał tutaj. Trzeba gdzieś chyba się iść dopytać, wiecie? O, powiem wam, masakra. Tutaj e, to nie tu jest. Najgorsze jest to, <clears throat> że Francuz, który był w Castoramie, tak mi tłumaczył, no, że nie mogłem zaskoczyć tutaj, o co chodzi. Pokazywał mi w ogóle, żebym jechał nie wiadomo gdzie. W końcu inny pracownik Castoramy się znalazł, który po angielsku trochę rozumie. No ja teraz muszę tu wycofywać do ronda i będę jechał za nim. No ale najgorsze jest to, że
Skręć w prawo na rondzie i wjedź pierwszym numerem dwa G.
<laughs> muszę tyłem wjechać na rondo teraz. Kurde. Tyłem na rondo. I to nie będzie taki hop siup, powiem wam. Okej. Tam zablokował. Kurde, no jadą te samochody. Ja pitole. Masakra.
Stąd wycofałem na rondo i jadę za tym facetem, który mi tu pomoże odnaleźć, gdzie ja mam po prostu wjechać. No tak jak mi Francuz tłumaczył, chyba że to jest tutaj, wiecie? Ten magazyn. A nie tutaj. Czyli nie w Castoramie, tylko przy Castoramie. Eee, tak też mogło być. No ale
Po stu metrach przejedź przez rondo i zjedź
dajcie spokój, widzicie, tutaj też są jakieś e, te, jak to się nazywa?
siedem, Avenue de la
Zrzutki i tak dalej, nie?
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
O, zaraz zobaczymy. Jedziemy za nim. A. Gdzie on mi każe jechać, kurde? Czyli znowuż tutaj? A, no tak, no to tutaj to... No i widzicie, pokazywałem Francuzowi, e, czy to tu? No, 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 no.
Po stu metrach objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem, Avenue Maryse Bastien.
I pokazywał cały czas mi tutaj. A no właśnie. Merci! O, sauf livraison. Czyli nie dotyczy dostaw.
Skręć w lewo, Avenue Antoine Becquerel.
I to jest tak tutaj zrobione, że faktycznie ciężko jest znaleźć ten wjazd. Ostry taki dosyć jest, powiem wam. A tamten kazał mi tutaj jechać, Francuz. Ja mówię, o co tutaj kaman w ogóle, że tutaj ma wjechać? Okej! No i sytuacja wygląda tak, że najpierw ten bok. Jak najbliżej musiałem stanąć krawężnika. Jak mi rozładuje, muszę się przestawić na tą stronę, będzie jeździł z tamtej strony. Także dojazd tutaj na rondku od razu w prawo, od razu w prawo. Nigdzie nie pchamy się dalej, bo będziecie musieli cofać na rondzie tak jak ja. Eee... No i tutaj widzicie, nie jest dużo miejsca. To tak naprawdę później, znaczy, można by było jeszcze bliżej stanąć, ale później muszę dosunąć się do tamtego boku, a pewnie wyjazd jest tam na wprost. Oj. Także tak wygląda rozładunek drewna. Niestety. Teraz będzie ściągał te palety.
Jedynie co fajne to jest to, że jest ciepło, są palmy i fajnie pachnie palmami, a później wyjadę tam do przodu. Mam nadzieję, że nie będzie kazał mi tutaj wycofywać. Dobra, jeden bok rozładowany. Teraz tu muszę polecieć i maksimum wjechać tu, tak żeby on miał miejsce jak najbliżej tej strony muszę teraz podjechać. Daj ta spokój. Chodzi o to, żeby on miał miejsce z drugiej mańki mnie rozładować. Także tak jakby musiał wycofać. O właśnie. Kurde, powiem wam. Dobra, teraz do przodu dam. Zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie w borówce. O. I teraz znowu do tyłu. Trochę go podłamiemy. Tu nie ma za dużo miejsca, powiem wam. Nie wiem, jak on chce tutaj później wyjeżdżać, ale chyba że na bok gdzieś to sobie odłoży i nie będzie wjeżdżał tu. Ale to badamy. Tamta ciężarówka tam stoi mi.
Chyba o to mu chodziło, powiem wam. O. Chyba o coś takiego. Dobra. No i widzicie, stałem tu, musiałem się przestawić tutaj i teraz gość ściąga z tej strony, a później pojadę tam na wprost, żeby się wziąć i e, no, wykręcić, tak? O, tak to tutaj wygląda. Jak ktoś tutaj będzie, Lagarde, w Castoramie, to właśnie tu jest dojazd.